Moja żona spojrzała mi prosto w oczy i powiedziała: Idę na spotkanie z kimś innym i nic nie możesz na to poradzić. W tym momencie jakby świat się zatrzymał. Serce biło mi w klatce piersiowej tak mocno, że myślałem, że eksploduje. Ale nic nie powiedziałem. Po prostu siedziałem i patrzyłem. Bo miała rację. Naprawdę nic nie mogłem zrobić. Nazywam się Tomasz i byłem zwykłym człowiekiem. Przez całe życie nigdy nie byłem kimś wyjątkowym. Ludzie mnie widzieli, ale tak naprawdę nie widzieli. Byłem jak przezroczysty cień. Na ulicy, gdy mnie mijali, nikt nawet nie odwracał głowy. W pracy koledzy mnie witali, ale zapominali mojego imienia. Nawet w rodzinie wszystko toczyło się, jakby mnie nie było. A teraz tu, we własnym domu, moja własna żona patrzy mi w twarz i mówi, że idzie na spotkanie z kimś innym. Położyłem ręce na kolanach i patrzyłem. Ręce mi drżały, ale nie mogłem tego powstrzymać. Wstała, wzięła torebkę i ruszyła w stronę drzwi. Jej kroki rozbrzmiewały na podłodze. Każdy krok jakby wyrywał kawałek mojego serca. Drzwi się otworzyły. Chłodne wieczorne powietrze wypełniło pomieszczenie. Zatrzymała się na chwilę i nie odwracając się powiedziała: Już nie wrócę, Tomasz. Nigdy nie byłeś wystarczający. Nigdy. Drzwi się zamknęły. I zostałem sam. W mieszkaniu panowała głęboka cisza. Słychać było tylko tykanie zegara. Siedziałem i patrzyłem w ścianę. Nie wiedziałem, ile czasu minęło. Może godzina, może pięć godzin. To nie miało znaczenia. Bo czas też już dla mnie nie miał znaczenia. Nic nie miało znaczenia. Nadeszła noc i wciąż siedziałem. Łzy nie płynęły z moich oczu. W środku była taka pustka, że nawet płacz wydawał się niemożliwy. Tylko myślałem. Myślałem, jak łatwo mnie opuściła. Myślałem, jak przez tyle lat dawałem jej wszystko, ale ona nigdy nie widziała tego, czego nie widziałem. Myślałem, że może naprawdę nic nie mogę zrobić. Nadszedł ranek. Słońce wpadało przez okno, ale nie przynosiło mi żadnego ciepła. Wstałem i spojrzałem w lustro. Na mojej twarzy zmęczenie, w oczach pustka. Kim był ten człowiek? Kim był ten Tomasz? Dlaczego nikt go nie widział? Dlaczego nikt go nie słyszał? Poszedłem do pracy tego dnia, bo nie wiedziałem, co innego mam zrobić. W biurze wszyscy zachowywali się jak zwykle. Nikt nie zapytał, co się stało. Nikt nie zauważył, że mój świat się zawalił. Po prostu wykonywali swoją pracę.
Ja też usiadłem przy swoim biurku i patrzyłem na ekran komputera. Ale nic nie widziałem. Tylko jej słowa dźwięczały mi w uszach. Nigdy nie byłeś wystarczający. Nigdy. Dni mijały. Gdy wracałem do domu, witało mnie puste mieszkanie. Żadnego dźwięku, żadnego zapachu ciepłego jedzenia, żadnego śmiechu. Tylko cisza. Zapomniałem nawet gotować. Po prostu kupowałem gotowe posiłki i jadłem. Oglądałem telewizję, ale nie rozumiałem, co oglądam. Kiedy szedłem spać, widziałem jej puste miejsce. Na jej poduszce wciąż czuć było zapach jej perfum. Brałem tę poduszkę i wąchałem. I wtedy budziło się we mnie coś, co bolało. Taki ból, że nawet oddychanie stawało się trudne. Pewnego dnia, wracając z pracy, szedłem po ulicy. Nie miałem żadnego celu. Po prostu kroczyłem. Ludzie mnie mijali. Rodziny, pary, samotni ludzie. Wszyscy gdzieś się spieszyli. Ale dokąd ja szedłem? Czy miałem miejsce, do którego powinienem iść? Usiadłem na ławce w parku. Przed sobą widziałem bawiące się dzieci. Słychać było ich śmiech. Rodzice ich obserwowali. Ja też kiedyś tak chciałem być. Założyć rodzinę, wychować dzieci, być szczęśliwym. I jakby to się ziściło. Ożeniłem się, byłem z kobietą, którą kochałem. Ale teraz rozumiałem, że może ona nigdy mnie nie kochała. Może byłem dla niej tylko wygodnym wyborem. W pewnym momencie spojrzałem w oczy starszemu mężczyźnie siedzącemu na tej samej ławce. Uśmiechnął się do mnie. Potem powoli powiedział: młody człowieku, dlaczego jesteś taki smutny? Ludzie w twoim wieku powinni się uśmiechać. Nie odpowiedziałem. Bo co mogłem powiedzieć? On kontynuował: wiesz, życie jest bardzo dziwne. Czasami zadaje nam takie ciosy, że myślimy, że nie będziemy mogli wstać. Ale piękno życia polega właśnie na tym, wciąż możesz wstać. Wciąż możesz iść dalej. Spojrzałem na niego. W jego oczach była głęboka mądrość. Jakby rozumiał wszystko, przez co przechodzę. Powiedziałem, ale co jeśli nie ma się powodu, żeby wstać? Pokręcił głową. Powód zawsze jest, młody człowieku. Czasami go nie widzimy, ale on tam jest. Musisz tylko patrzeć we właściwym kierunku. Kiedy wróciłem do domu tego dnia, coś małego we mnie się zmieniło. Jeszcze nie wiedziałem co, ale coś było. Może nadzieja, a może po prostu ciekawość. Ciekawość tego, co się stanie. Spojrzałem znowu w lustro. Tym razem powiedziałem do siebie: Tomasz, kim jesteś naprawdę? Czy naprawdę jesteś tylko tym człowiekiem, czy jest w tobie coś więcej? Nie znałem odpowiedzi, ale wiedziałem, że chcę ją znaleźć. Mijały tygodnie i zostałem sam ze sobą. W życiu bez nikogo zacząłem rozmawiać sam ze sobą.
Rano, gdy się budziłem, patrzyłem na siebie i pytałem, co dzisiaj zrobisz, Tomasz? Odpowiedzią często była cisza. Ale każdego dnia zacząłem coraz więcej myśleć. Słowa mojej żony wciąż bolały. Nigdy nie byłeś wystarczający. Ale pewnego dnia zapytałem siebie, czy naprawdę nie byłem wystarczający, czy po prostu ona nie chciała mnie widzieć. To pytanie zaczęło mnie zmieniać. Po raz pierwszy pomyślałem, że może też siebie nie widziałem. Może straciłem siebie, żyjąc dla innych. W pracy poświęcałem się, żeby zadowolić wszystkich. W domu rezygnowałem z własnych marzeń, żeby uszczęśliwić żonę. W rodzinie łamałem się, żeby dobrze wyglądać w oczach wszystkich. Ale nikt tego nie docenił. Nikt. Pewnego wieczoru podjąłem decyzję. Chciałem poznać coś o sobie. Kim jestem, do czego jestem zdolny. Otworzyłem starą szafę. Zacząłem wyciągać rzeczy z dzieciństwa. Tam znalazłem stare zeszyty. W środku były moje wiersze. Jako dziecko pisałem wiersze. Nigdy nikomu ich nie pokazywałem, ale pisałem. Bo to był czas, kiedy byłem tylko sobą. Przewertowałem zeszyty. Czytałem. I oczy mi się zaszkliły. Bo to dziecko, ten Tomasz, wciąż było we mnie. Nie umarło. Po prostu zostało zapomniane. Tej nocy zacząłem znowu pisać. Drżała mi ręka z piórem, ale słowa przychodziły. Uczucia płynęły na papier. Bóle, nadzieje, wspomnienia, marzenia. Wszystko. Pisałem aż do świtu. A kiedy nadszedł ranek, poczułem się lżejszy. Jakby zdjęto ze mnie ciężar. Następnego dnia, idąc do pracy, coś było inne. We mnie. Już nie zachowywałem się ze wszystkimi tak samo. Dawałem do zrozumienia tym, którzy nie traktowali mnie z szacunkiem. Zacząłem odmawiać wykonywania prac, jeśli nie były moim obowiązkiem. Najpierw wszyscy byli zaskoczeni. Ale potem stało się coś dziwnego. Zaczęli mnie bardziej szanować. Tydzień później szef wezwał mnie do swojego gabinetu. Myślałem, że mnie zwolni. Ale on powiedział coś przeciwnego. Tomasz, ostatnio coś się w tobie zmieniło. Widzę w twojej pracy nową energię. Masz więcej pewności siebie. Chcę, żebyś został kierownikiem jednego z projektów. Byłem w szoku. To był pierwszy raz, kiedy ktoś zobaczył we mnie wartość. Odpowiedziałem, dziękuję. Przyjmuję. Wieczorem, wracając do domu, czułem się inaczej. Jakby otworzyły się drzwi. I byłem gotów przez nie przejść. Ale wciąż była we mnie pustka. Jej pustka. Pustka po żonie. Pewnego wieczoru postanowiłem z nią porozmawiać. Zadzwoniłem. Odebrała. Jej głos był zimny. Czego chcesz, Tomasz? Powiedziałem, chcę tylko porozmawiać. Ostatni raz. Zgodziła się.
Spotkaliśmy się w kawiarni. Kiedy przyszła, serce mi się ścisnęło. Ale tym razem nie było bólu, tylko nostalgia. Usiadła i powiedziała, nie mam dużo czasu. Mów szybko. Spojrzałem na nią i powiedziałem, wiem, że nie byłaś ze mną szczęśliwa. I wiem, że ja też nie mogłem cię uszczęśliwić. Ale zrozumiałem, że próbując cię uszczęśliwić, straciłem siebie. Zapomniałem o sobie. I to był mój błąd. Odwróciła twarz, ale nic nie powiedziała. Kontynuowałem, nie chcę cię odzyskać. Bo wiem, że to niemożliwe. I tak naprawdę nie jest to potrzebne. Chcę tylko ci powiedzieć, że słowa, które mi powiedziałaś, były prawdziwe. Nie byłem wystarczający. Ale teraz będę wystarczający. Dla siebie. Podniosła oczy i spojrzała na mnie. Po raz pierwszy zobaczyłem w jej oczach zdziwienie. Potem powiedziała, Tomasz, nigdy nie widziałam w tobie takiej siły. Może to był też mój błąd. Nie wierzyłam w ciebie. Uśmiechnąłem się do niej, ale teraz to już nie ma znaczenia. Ty wybrałaś swoją drogę, ja wybieram swoją. Bądź zdrowa. Wstałem i wyszedłem. Nie obejrzałem się, bo nie było już potrzeby patrzeć wstecz. Tej nocy w domu czułem się wolny.
Po raz pierwszy.
Jakby zerwano ciężkie łańcuchy. Teraz nie żyłem dla kogoś. Żyłem dla siebie. I to było przerażające, ale jednocześnie ekscytujące. W miarę upływu dni odkrywałem w sobie coraz więcej potencjału. W pracy z sukcesem zakończyłem projekt. Przełożeni mnie pochwalili. Współpracownicy zaczęli ze mną więcej rozmawiać. Jakbym stał się widoczny. Ale najważniejsze, że stałem się widoczny dla siebie. Pewnego dnia w parku znowu spotkałem tego starszego pana. Rozpoznał mnie i uśmiechnął się. Młody człowieku, zmieniłeś się. Teraz w twoich oczach jest światło. Podziękowałem mu, zadał mi pan pytanie. I znalazłem odpowiedź. Pokiwał głową, dobrze. Ale pamiętaj, to dopiero początek. Życie będzie cię jeszcze wystawiało na próby. Ale teraz jesteś silny. Idź dalej. Tego dnia czułem się wyjątkowo. Bo po raz pierwszy wierzyłem w siebie. Po raz pierwszy wiedziałem, czego chcę. I mogłem to osiągnąć. W nocy znowu pisałem.
Ale tym razem nie o bólu, ale o nadziei.
O przyszłości. O sobie. I każde słowo, które spadało na papier, czyniło mnie jeszcze silniejszym. Zrozumiałem, że największą siłą w życiu jest poznanie siebie. Pokochanie siebie. Docenianie siebie. Bo inni zobaczą cię tylko wtedy, gdy sam siebie zobaczysz. A teraz ja siebie widziałem. Jasno i wyraźnie. Mijały miesiące i moje życie całkowicie się zmieniło. W pracy zaproponowano mi nowe stanowisko.
Wyższa pensja, więcej odpowiedzialności, więcej szacunku. Przyjąłem, bo wiedziałem, że na to zasługuję. Dom już nie był samotnym miejscem. Urządziłem go na nowo. Wyrzuciłem stare rzeczy, kupiłem nowe. Pomalowałem ściany na nowy kolor. Wszystko było symbolem nowego początku. Pewnego dnia w księgarni zderzyłem się z kobietą. Książki spadły na ziemię. Oboje schyliliśmy się jednocześnie, żeby je zebrać. Nasze oczy się spotkały. Uśmiechnęła się i powiedziała: dziękuję. Miała na imię Marta. Trochę porozmawialiśmy. Była prostą, szczerą i piękną osobą. Ale nie naciskałem. Nie wziąłem jej numeru, nie zaproponowałem spotkania. Po prostu przeżyłem piękno tej chwili. I odszedłem. Ale los jest dziwny. Tydzień później do mojej firmy przyszedł nowy specjalista. I to była Marta. Kiedy mnie zobaczyła, zdziwiła się i uśmiechnęła. Znowu się spotkaliśmy. Świat jest mały. Ja też się uśmiechnąłem, tak się wydaje. Zaczęliśmy razem pracować nad projektem. Marta była inteligentną, kreatywną i szczerą osobą. Słuchanie jej było przyjemne. Jej śmiech był szczery, spojrzenie głębokie. Ale chroniłem się, bo nie byłem jeszcze pewien, czy stare rany we mnie całkowicie się zagoiły. Pewnego dnia Marta podeszła do mnie w przerwie i powiedziała: Tomasz, mogę cię o coś zapytać? Wyglądasz na bardzo silnego, ale w twoich oczach jest smutek. Co się stało? Byłem w szoku. Nikt nigdy tak głęboko nie patrzył w moje oczy. Odpowiedziałem, to długa historia. Powiedziała, jestem gotowa słuchać. I rozmawialiśmy. Opowiedziałem jej wszystko. O żonie, bólach, zmianach, lekcjach. Słuchała uważnie. Nie przerywała, nic nie mówiła. Po prostu słuchała. A na koniec powiedziała, jesteś bardzo silnym człowiekiem, Tomasz. Wiesz dlaczego? Bo bałeś się upadku, ale wciąż wstałeś. I to jest największa siła. W tym momencie zrozumiałem, że Marta była inna. Ona mnie widziała. Naprawdę widziała. W miarę upływu czasu staliśmy się sobie bliżsi. W czasie przerw obiadowych siedzieliśmy razem i rozmawialiśmy. Wieczorami czasami kupowaliśmy bilety do kina lub teatru. Ale wszystko było proste i szczere. Bez presji, bez oczekiwań. Pewnego wieczoru Marta powiedziała mi: Tomasz, zaczynam widzieć cię szczęśliwego. I to mnie uszczęśliwia. Odpowiedziałem: Marta, ty też mnie uszczęśliwiasz. Ale muszę ci coś powiedzieć. Wciąż nie do końca zaleczyłem swoje stare rany. Może pewnego dnia nie będę potrafił dać ci tego, na co zasługujesz. Wzięła mnie za rękę i powiedziała: Tomasz, nie oczekuję od ciebie, że będziesz doskonały.
Chcę tylko, żebyś był szczery. I taki jesteś. To mi wystarczy. W tym momencie coś zaczęło topnieć we mnie. Lodowe góry powoli zaczęły topnieć. I zrozumiałem, że miłość to nie tylko branie czy dawanie. Miłość to akceptacja. Akceptacja siebie takim, jakim się jest. I akceptacja drugiego takim, jakim jest. Lata później wciąż jesteśmy razem.
Marta i ja.
Ona jest moim najbliższym przyjacielem, osobą, którą kocham. I ja jej. Ale między nami jest coś wyjątkowego. Mamy moc wzajemnego widzenia się. Nigdy nie zapominamy, że największą potrzebą człowieka jest bycie widzianym, słyszanym, docenionym. Teraz, patrząc wstecz, rozumiem. Tego dnia, gdy żona powiedziała mi, nic nie możesz zrobić, miała rację. Naprawdę nic nie mogłem zrobić. Ale teraz rozumiem, że nie musiałem nic robić, żeby ją zatrzymać.
Bo ona nie była na mojej drodze.
I to było normalne. Czasami ludzie wchodzą do naszego życia, żeby nas czegoś nauczyć. A potem odchodzą. Ona nauczyła mnie, że zapominanie o sobie to największy błąd. Teraz jestem kimś innym. Silnym, niezależnym, wierzącym w siebie człowiekiem. Ludzie mnie widzą, słuchają, szanują. Ale najważniejsze, że ja widzę siebie. I to jest najcenniejsze. Jeśli ty też słuchasz tej historii i czujesz w sobie ból, wiedz, że nie jesteś sam. Każdy ma trudne drogi do przejścia. Ale największa siła to nie przejście tej drogi samotnie. To poznanie i pokochanie siebie. Bo kiedy nauczysz się kochać siebie, inni też zaczną cię kochać. I wtedy życie się zmienia. Moja historia się tu kończy. Ale twoja historia zaczyna się teraz. Jeśli ta historia cię czegoś nauczyła, podziel się tym w komentarzu poniżej. Jeśli masz podobne doświadczenia, powiedz nam. I subskrybuj nasz kanał, żeby słuchać więcej takich historii. Pamiętaj, nie jesteś niewidzialny. Jesteś wartościowy. I twoje życie jest piękne. Musisz tylko patrzeć właściwymi oczami.